Praca zespołowa, dobra kondycja i hart ducha. Żeby zostać strażakiem, trzeba ciągle nad tym pracować. Gminne zawody sportowo-pożarnicze na terenie gminy Rudniki pozwalają na szkolenie umiejętności strażaków.
Po raz kolejny organizujemy gminne zawody sportowo-pożarnicze, tym razem w Rudnikach. Organizatorem jest O S P Rudniki. Myślę, że bardzo dobra impreza, bardzo fajna impreza. Strażacy mogą się spotkać, mogą pokazać swoje umiejętności, swój kunszt strażacki. No jest to element przygotowania do, do działań bojowych, do, do tych działań, które prowadzą na co dzień w czasie akcji ratowniczych. Także myślę, że warto tutaj przyjść dzisiaj i zobaczyć.
Dzieciaki się rozwijają, chcą przychodzić, nie siedzą przed komputerami tyle, że tak powiem, ale rozwój i, i zaangażowanie ich jest bardzo, bardzo dla mnie pozytywną myślą.
Dziewięć jednostek ochotniczych straży pożarnych z gminy Rudniki wzięło udział w gminnych zawodach sportowo-pożarniczych. Dla jednostek zdobywających podium czeka awans, zaprezentowanie swoich umiejętności na poziomie powiatowym.
Tak naprawdę to nie rywalizuje, nie rywalizujemy tak między sobą, tylko żeby się pokazać, że, że istnia, jesteśmy, że istniejemy, że to nie tylko jeździmy do wypadków, także też ćwiczymy, no, sami dla siebie.
Chcą pomagać i pracować nad swoją kondycją. Jednostki O S P dają szansę na ciągły rozwój swojej pasji.
No, ćwiczyłyśmy na treningach y, trzy razy w tygodniu albo więcej.
Jak wyglądają takie treningi, takie ćwiczenia?
No to najpierw mamy rozgrzewkę, a później trenujemy to, co będzie na zawodach.
Wszystko poszło zgodnie z planem, e, także będzie dobrze. Zero punktów karnych, czas dobry, czyli jest okej.
Ja myślę, że jeśli chodzi o jednostki O S P, to jest nie tylko moje zdanie, pełnią bardzo ważną rolę i to nie tylko ze względu na to, do czego są powołane, czyli do prowadzenia działań ratujących życie i mienie ludzkie, ale również do działań takich społecznych, bo w naszej gminie nic nie dzieje się bez udziału Ochotniczej Straży Pożarnej.
W tej chwili biegnie O S P Bobrowa, grupa A, mężczyźni.
Czy to są jakieś lokalne imprezy, czy to gminne, zawsze liczymy na, na pomoc O S P.
Wszystkim biorącym udział jednostkom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.